Wspomniałeś o tym, że parę miesięcy temu byłeś u Sebastiana Sylwestra w Niemczech, z nim razem sparowałeś. Sylwester to jest bokser, który teraz nas, polskich kibiców, interesuje z tego względu, że już 1 października będzie walczył z Grzegorzem Proksą. Jak ty wspominasz te sparingi z Sylwestrem? Zrobił na tobie wrażenie?
Tak, no powiem, że no co, no z Sylwestrem stałem po 6 rund, też się stałem, prawda, bo tam jest po dwóch sparring partnerów, prawda, nas było, nie? No nie wiem, no co mam powiedzieć, faktycznie jest doświadczony Sylwester, taki niemiecką tą gardę trzyma, prawda, ciężko jest też go tak czysto, czysto trafiać, prawda, ale z tym sparowałem, ja potrafię z jednej pozycji, z normalnej na Majkuta sparować, ale do Sylwestra akurat byłem jak na normalnej pozycji, prawda, jako sparring partner. No w tej chwili jestem jako Piotrka, jako Majkut, <laughs> no ja taki, gdzie trzeba, to tak się sparuję, prawda. I no co mam powiedzieć, to ma Sylwester na przykład, że cały czas daje jedno tempo, nie? Tylko że chociaż widać na walkach, że on inaczej podchodzi do sparingów, a całkowicie podchodzi poważnie na walkach, nie? Ale jako Grzesiu, jako mój kolega, no powiem, że Grzesiu jest taki dynamiczny, jest ambitny, jest taki przyspieszenia, prawda? Ten Majku taki niewygodny jest trochę. Mam nadzieję, że Grzesiu ma dać rady. Ja wierzę, że Grzesiu wygra tą walkę, będzie miał ten wakat, prawda? Chyba jest tam wakat w tej federacji, no. No, mam nadzieję, że wygra, no wiadomo, ja jestem za Polaka, ja tu mieszkam w Polsce, kocham ten kraj i trzymam za kciuki za Polaków, wiadomo.
A jeśli chodzi o te sparingi z Sylwestrem, to na pewno pewne braki u Sylwestra też zdążyłeś zauważyć, no chyba że był w jakiejś rewelacyjnej formie akurat wtedy. Co ty byś poradził Grzegorzowi, jak mówisz sam, twojemu koledze?
Kurde, no powiem tak, że no wiadomo, Grzesiu nie musi jemu dać po prostu, żeby on rządził na ringu, prawda, bo Grzesiek jest dynamiczny i wielu ciosów zadaje, a Sylwestra tam zauważyłem też, jak za dużo ciosów zadajesz, to chwilami się gubi, prawda, jak się atakujesz czy coś. A jak też stoisz, tak powiem, stylowo jak Niemcy, że ten lewy, prawy, prosty, lewy i cały czas oni pod gardę, to będzie no, nie za ciekawe tego względu, że Sylwestrowi by się pasowało. A mówię, seria mi przyspieszenia, żeby Grzesiu dał, Grześkowi dam, bo Grzesiu na dystans też dobrze, on na nogi dobrze chodzi, a co jest jednym atutem, Sylwester na nogi tak powoli chodzi. Jako ja tam ze mną nawet miał ciężko, żeby tam dogonić na ringu, prawda, bo ja tak też ruchliwy jestem. <laughs> No, da rady, no da rady, no. Trzymam kciuki jak najbardziej.
No chyba jedyne, co na pewno można powiedzieć, to jest to, że Grzegorz Proksa pod względem technicznym no na pewno nie ustępuje Sylwestrowi, wręcz go przewyższa, tak? Że wyszkolony jest od Niemca jednak lepiej.
Tak, owszem, bo mówię, Grzesiu zmienia swój styl walki, prawda? On może pojedyncze uderzenia zrobić, a za chwilę taki wybuch i seriami, prawda? A Sylvester to jest taki jak komputer. Lewy, lewy, prawy, lewy, prawy. Tylko jedno jest to, że on też dokładnie bije Sylvester. To już no, był mistrz świata, prawda? I chodzi o to, że jest doświadczony, prawda? Po prostu tako ble jak i ciosy też nie bije po prostu w tych rękach, prawda? Też patrzy, jest doświadczony, góra, dół, też zmienia. Tylko on nie ma dynamiki tego takiego przyspieszenia, jak to się mówi, prawda? On jest taki prosty, no chodzi, no wiemy po prostu, jak Niemcy walczą, prawda? Podwójne gardło i przód, przód, przód i przód.
Mówisz, że mieszkasz w Polsce i że kochasz nasz kraj, ale tak gdybyś zupełnie nie miał nic wspólnego z Polską, ani też z Niemcami, na chłodno faworytem dla ciebie jest Grzegorz, tak?
Owszem, wiadomo. Grzesiu, bo i boksowałem, i sparowałem, trzymam kciuki za niego, bo wiem, że jest naprawdę dobrym bokserem, życzę mu jak najlepiej, prawda?